Cześć, tu Tomek z Zielonego Pokoju. Witam Was w następnej dostawie u nas w Zielonym Pokoju. Dziękujemy oczywiście za odwiedziny naszej strony, subskrypcję naszego kanału i zachęcamy subskrybować nasz YouTube kanał, aby uzyskać wszystkie informacje na temat naszych roślinek, które posiadamy. Ale pamiętajcie również, że mamy konkursy na naszych mediach społecznościowych, także warto też nas tam obserwować. Dzisiaj w dostawie będziemy mieli dużo różnych filodendronów, ciekawych roślin, a w ręce trzymam oczywiście filodendron, który rozdamy w poniedziałek o dziewiętnastej. Jak wiecie, jest to tortum, philodendron tortum, dość duża sadzonka, pokaźna sadzonka. Wystarczy zostawić komentarz pod tym filmikiem, pod tą relacją, napisać w komentarzu, ile mniej więcej mamy roślin w naszej dostawie. Osoba, która będzie najbliżej, yy, oczywiście, ta osoba y, otrzyma ten philodendron tortum. Jeżeli będzie więcej niż jedna osoba, która zgadnie dokładnie, wówczas oczywiście zrobimy losowanko. No a teraz przechodzimy sobie do naszej dostawy. Zanim przejdziemy sobie do roślinek, które za chwilę Wam pokażę, otrzymaliśmy również higrometry. Tak naprawdę to nie są higrometry, bo nie mierzą tylko wilgoci, ale są to mierniki gleby, które oprócz wilgoci mierzą również temperaturę rośliny, natężenie światła oraz oczywiście P H gleby. Fajne jest to w nich, że oczywiście mają ekran L C D. Oczywiście pewnie nie widzicie, co jest tutaj wyświetlone. Mamy tutaj właśnie temperaturę, na dole mamy wilgoć, tutaj na górze mamy nasłonecznienie, natężenie światła. Jeżeli sobie przesunę w bok, będę jeszcze również miał P H. Z tyłu jest taki właśnie przesuwnik, który jeszcze dzięki któremu możemy sobie zmienić, zmierzyć P H gleby. Te y, mierniki gleby tak naprawdę, bo to nie są tylko higrometry, bo mierzą aż cztery różne y, funkcje, y, są wielokrotnego użytku. Co to znaczy? To znaczy, że one mają tutaj z tyłu wymienną baterię. Te inne higrometry, które posiadacie wskazówkowe, niestety są jednorazowego użytku. Te są wielokrotnego użytku, wchodzi tu bateria dziewięć woltów i tą baterię, jeżeli Wam higrometr przestanie działać, można sobie łatwo wymienić. Także to jest dodatkowy plus, jeżeli chodzi o te mierniki gleby. No i właśnie akurat to, że również wszystko wielkimi tutaj cyframi pokazuje Wam się na ekranie. Jak zawsze mierzymy glebę w ten sam sposób, czyli yy, mając naszego tortum, wsadzamy sobie zawsze tutaj przy samym brzegu do samego końca. Wciskamy sobie do samego, o, o, do samego końca i tutaj wówczas na samym dole mierzymy sobie wszystkie te wskaźniki, o których wspomniałem. Także polecam.
zaopatrzyć się wielorazowego użytku miernik gleby. Skoro już mam naszego tortum w ręku, no to kilka informacji na temat tej rośliny. Jest oczywiście filodendron, czyli tutaj w tym przypadku staramy się nasze filodendrony podlewać raz na dziesięć dni. Poza tym ma on liście, jak widzicie, bardzo zredukowane. Oznacza to, że potrzebuje troszkę więcej słońca, żeby ta mała powierzchnia na liściach wytworzyła jak najwięcej glukozy do jedzenia dla naszych tortum. Sadzonki wyglądają w ten sposób. Tutaj wychodzi nowy liść. Warto po trzymaniu tej rośliny przesadzić sobie ją do ziemi dla monster i filodendronów. Jest to taka rozluźniona ziemia. Oraz warto przesadzić sobie do doniczki terakotowej. Ta terakota będzie wyciągała nadmiar wody z naszej, z naszej gleby. No oprócz tego również będzie utrzymywała odpowiednią temperaturę oraz napowietrzenie korzeni. Korzenie o wiele łatwiej oddychają właśnie w terakocie, a zdrowy system korzeniowy oznacza zdrową roślinkę. E, oprócz tego pamiętajcie, że tortum, jak i wszystkie filodendrony nie są wskazane dla osób, które posiadają zwierzątka, ponieważ są to rośliny, które po zjedzeniu mogą wywołać konwulsje żołądkowe, czyli w tym przypadku staramy się uważać zarówno na małe zwierzątka, jak i na małe dzieci, aby nie jadły tych roślinek. Następnym filodendronem jest Verrucosum incensi. Tak wygląda ta sadzonka. Oczywiście tutaj widzimy, mamy podpórki. Verrucosum jest tym takim welwetowym filodendronem. Tutaj wychodzą nowe listki. Nowe listki zawsze są jaśniejsze, czyli jaśniejszego koloru. Tutaj czasami rośliny oczywiście mają uszkodzenia mechaniczne. To nie znaczy, że roślina cierpi na jakąś chorobę, po prostu tego typu uszkodzenia się zdarzają. Pamiętajcie, są to bardzo delikatne roślinki, czyli nie wolno dotykać tych liści. Nie wolno tych liści również przemywać roztworem z olejku nim. Jeżeli nam się listek zabrudzi, a mamy potrzebę przemycia, no to wówczas myjemy go ciepłą wodą, można z dodatkiem na przykład cytryny. Verrucosum charakteryzują się tym, że mają właśnie takie włochate, włochate łodygi. Tutaj tą łodygę włochatą, o, fajnie będzie widać w ten sposób. I również pamiętajcie, przesadzając verrucosum są bardzo czułe, jeżeli chodzi o swoje korzonki, czyli przesadzając bardzo delikatnie, oczyszczamy właśnie z tej gleby produkcyjnej, w której się znajdują. Jeżeli coś nam zostanie, nie wyrywamy tego, ponieważ możemy uszkodzić system korzeniowy, a tym samym nasza roślinka zacznie po prostu chorować. Dlatego też Do końca nie czyścimy ziemi produkcyjnej. To, co zostanie, niech zostanie. Ta ziemia się również rozejdzie. Potrzebuje również stanowisko jasne, żeby pięknie te liście welwetowe właśnie pokazały swoje kolory. Warto zasilać takie verrucosum nawozem mineralnym w żelu i najczęściej stosujemy go raz na dwa tygodnie. Połowę zalecanej minimalnej dawki, jak najlepiej. No i pamiętamy również o tym, że wszystkie filodendrony nie lubią powiewów zimnego powietrza ani przeciągów. Czyli są to rośliny ciepłolubne, lubią dużo ciepła, ponieważ pochodzą z rasów tropikalnych, dlatego też jeżeli mamy wyższą wilgoć powietrza, to również będzie sprzyjało dla naszej roślinki. Przyjechały również do nas Scindapsusy Moonlight w takiej oto formie, jak widzicie. Sadzonki dość gęste. Tutaj tych liści jest troszkę. Kilka mamy tutaj nasadzeń w środku również. Pamiętajcie, że wszystkie Scindapsusy, Epipremnum lubią tak samo jak monstery, filodendrony czy też alokazje tą ziemię bardziej rozluźnioną. Czyli jak najbardziej możecie stosować również taką bardzo rozluźnioną ziemię przy nasadzaniu, przy zmienianiu gleby właśnie dla tych roślinek. No i warto, tak jak już wcześniej wspomniałem, te wszystkie rośliny, które wsadzamy do tych gleby, do tej gleby rozluźnionej, warto je wsadzać oczywiście do doniczek terakotowych. My na naszej stronie dla każdej roślinki, do której polecamy roślinę, doniczkę terakotową, również na samym dole, jak sobie przejdziecie, macie odpowiedni rozmiar takiej doniczki. Czyli wystarczy już na przykład do takiego Scindapsusa, który jest w dwunastce, będzie doniczka trzynastka, warto sobie już taką doniczkę również dodać do koszyka. Moonlighty są jedny, jednym z tych Scindapsusów, które rosną dość powoli, a poza tym lubią mieć przecielane swoje liście. Kolor jest właśnie taki srebrzysto-niebieski i czują się dość dobrze na takim dość jasnym stanowisku. Pamiętajcie, kluczem do sukcesu w uprawie wszystkich Scindapsusów i Epipremnum, czyli tych roślin wiszących z liści, jest to, aby ziemia całkowicie przeschła, czyli na wiór przesuszamy, przesuszamy sobie taką roślinkę i dopiero wówczas ją podlewamy. Można przez podsiąkanie, czyli od dołu. No i co jest bardzo ważne, że ta woda musi być odstana, przygotowana. Nie może to być zarówno twarda woda, która posiada kamień, bo rośliny dostaną właśnie takich plam. Jeżeli takie plamki się pojawiają, to znaczy, że mamy kłopot z jakością wody. Scindapsus Moonlight w ten sposób wygląda. Sadzonek chyba jest z dziesięć. Taka podpowiedź ode mnie. No to jeszcze jeden, następny kolekcjonerski filodendronik. Tym razem mamy Sodiroi. Ten również potrzebuje troszkę więcej jaśniejszego światła. Pamiętajcie, filodendrony trzymamy w jasnym, rozproszonym stanowisku, ale nie na pełnym słońcu, bo nam się pewno popalą te piękne liście.
Sodiroi traktujemy tak samo jak Tortum, jak Verrucosum, czyli rośliny, które potrzebują troszkę więcej tego jasnego stanowiska. Przesadzamy oczywiście sobie do ziemi dla monster i filodendronów. Oraz jak przesadzacie, to pamiętajcie, że roślinki warto podlać dopiero na drugi dzień. Jeżeli byśmy w ten sam czasie, co przesadzamy roślinki, podlali, ponieważ powstają drobne mikrouszkodzenia na, w systemie korzeniowym, to wówczas jest większe prawdopodobieństwo, że taka roślinka może po prostu cierpieć na jakąś chorobę grzybiczną. Czyli na drugi dzień warto sobie dopiero podlać tą roślinkę, albo też możemy podlać ją dwa trzy dni przed przesadzeniem, żeby ona też tej wody się napiła. I wówczas również warto zasilić przed przesadzeniem niż po przesadzaniu taką roślinkę. Mamy również filodendrony Sodiroi. Schismatoglottis, Schismatoglottis, tak się ta roślina nazywa. Jak wiecie, charakteryzuje się ona wielkimi liśćmi z pięknymi wzorami na tych liściach. Yy, czyli jeżeli traktujemy ją jak kalateę, czyli podlewamy ją nawet dwa razy w tygodniu. Yy, doniczkę jak będziemy zmieniać, to zmieniamy doniczkę o dwa rozmiary większe, ponieważ system korzeniowy lubi mieć dużo, dużo ziemi dookoła. Yy, I podlewamy te rośliny właśnie, z, które mają wzory na swoich liściach. Można podlewać nawozem do roślin kwitnących, żeby dostarczyć troszkę więcej potasu, aby ten koloryt, pigment na tych liściach był bardziej widoczny. Roślinka ta jest o tyle łatwa i dość bardzo popularna, dość bardzo, że jeżeli potrzebuje pić, to tak jak u skrzydłokwiatów liście idą w dół. Ale staramy się nie dopuszczać do tego momentu, dlatego warto zaopatrzyć się w taki miernik gleby, bo w tym przypadku gleba musi być normalna, czyli miernik musi nam pokazywać, że jest normalna, normalny poziom wilgoci gleby. E, może stać w stanowisku troszkę bardziej cienistym, czyli jeżeli macie jakąś komodę z dwa trzy metry od okna, to warto sobie Schismatoglottisa takiego właśnie postawić. Doniczki plastikowe jak najbardziej, bo ta wilgoć gleby będzie więcej, yy, będzie szybciej, dłużej utrzymywana w bryle korzeniowej. Tego typu fajne, gęste sadzoneczki. No tutaj mamy przedstawiciela w tej relacji, tylko jeden przedstawiciel z rodziny alokazji. Ta jest Pink Passion alokazja. Jak widzicie, takie pierzaste listki posiada Pink Passion. Ta składa się właśnie z dwóch sztuk. Pink Passion z tego względu, że właśnie łodygi są różowe i mają jeszcze do tego taki czarny wzór na łodydze. Tutaj widzimy nowy zaczątek nowego liścia. Wszystkie alokazje są największymi głodomorami w świecie roślin, czyli to oznacza, że za każdym razem podlewamy taką alokazję z dodatkiem nawozu. Nawozu do roślin doniczkowych, domowych, najlepiej z minerałami, czyli taki mineralny żel jest jak najbardziej wskazany. Tutaj, jeżeli chodzi o glebę, to warto wymienić, jeżeli troszkę przeschnie nam alokazja.
A co jest też ważne, są bardzo ciepłolubnymi roślinami, czyli lubią bardzo, bardzo ciepłe stanowiska, nie lubią powiewów jakiegokolwiek powietrza. No i jeszcze co jest bardzo ważne, to alokazje oczyszczają powietrze. Tak jak większość roślin, również alokazje wchłaniają większość właśnie tych substancji szkodliwych, no i dzięki temu oczyszczają powietrze, ale nie są wskazane do domów, jeżeli posiadamy żarłocznego kotka, który nam by taką piękną alokazję zjadł, no to by oczywiście miał kłopotki. Pamiętajcie, alokazję warto podlewać bardzo regularnie, czyli podlewamy jeżeli w soboty, to zawsze w soboty. Jeżeli podlewamy ją w okresie letnim dwa razy w tygodniu, to wybieramy sobie środa, sobota powiedzmy, no i w te dni regularnie podlewamy. Czyli jest to rośliny, wszystkie alokazje są roślinami, które są dla osób zorganizowanych i systematycznych. Akurat piękne sadzonki, także polecam, jeżeli ktoś chciałby spróbować swoich sił z alokazją, tym bardziej, że jest w bardzo atrakcyjnej cenie, no to zachęcam. Wiecie co, ja tak stoję bez ruchu, bo dzisiaj do nagrań mamy również towarzyszy. Elu, jak pokażesz, kto tutaj mi dzisiaj towarzyszy. Mamy Bellę i mamy oczywiście moją, i mamy Bellę i Sapcię. Sapcia jest kuzynką Belli, także mamy dzisiaj dużo, dużo zamieszania tutaj na dole na podłodze, także ja muszę uważać, żeby na nikogo nie depnąć. No ale wracamy sobie do y, dwóch roślinek. Jeszcze zostały nam dwie roślinki, y, takie właśnie wiszące. Jeżeli ktoś szuka coś wiszącego, no to zapraszam. Patyczak Ramulosus. Y, zanim go rozpakuję, to ten patyczak charakteryzuje się tym, że właśnie ma czerwone końcówki, a będą one czerwone, jeżeli będzie duży dostęp do światła. Czyli im więcej światła, wschodni, zachodnie, oczywiście okno jak najbardziej, tym piękny i taki Ramulosus będzie nam się wybarwiał. No a teraz zobaczmy, jak on się prezentuje, jak się wyciągnie go z folii. Nie chciałem go wcześniej wyciągać. Troszkę Wam po szelestrzę. I tak wygląda nasz... O, super. Jak otrzymacie taką roślinę, ona widzicie już zawiązała również tutaj owoce. Pewnie kwitła, zawiązała owoce. Jeżeli macie taką roślinę, pamiętajcie, w transporcie czasami jakiś tam jeden mały kawałek listka albo listek może nam się po prostu połamać. Dlatego warto po trzymaniu takiej rośliny, akurat nic nie, sobie ją troszkę poobracać. Tak wyglądają. Oczywiście, tak jak mówię, tutaj te rośliny mają to do siebie, że zmieniają kolor. Czyli tak te roślinki wyglądają, jeżeli będziemy mieli duży dostęp do światła.
Są to oczywiście patyczaki, czyli spokrewnione z kaktusami. No i te rośliny będziemy trzymali właśnie w takiej glebie dla kaktusów i sukulentów, ale rosną one w lasach tropikalnych, czyli potrzebują tej wody dość często i dość w dużej ilości, żeby sobie rosły. Warto również je zraszać, bo one również przyzwyczajone są do wysokiej wilgoci powietrza, te patyczaki. No i oczywiście, jak wszystkie patyczaki, tak i te są odpowiednie dla naszych zwierzątek. Czyli jeżeli ktoś posiada zwierzątka bądź małe dzieci i nie chce się martwić o to, czy się zatruje rośliną, no to proszę bardzo, patyczek jak najbardziej dla Was będzie wskazany. Ale mamy jeszcze jedną roślinę, która jest ulubionym, ulubioną paprotką moją. Już Wam pokazuję. Zanim za chwilę Wam pokażę, jakich rozmiarów mamy łosierogi, bo oczywiście Platycerium jest moją ulubioną paprotką, australijską paprotką. Chciałem Wam jeszcze pokazać, że tutaj widzimy, że ten akurat stał w miejscu bardziej cienistym i widzimy różnicę, że ten aż takich wielkich wybarwień nie ma. Ale jeżeli powiesicie sobie takiego patyczaka w miejscu bardzo dobrze nasłonecznionym, to ten kolor oczywiście bardziej zrobi się również intensywny, czyli będzie bardzo czerwony. Ten za to jest jeszcze bardziej ogromny. Jak widzicie, niektóre sadzonki są ogromne, gęste, a niektóre są troszkę mniejsze, ale za to bardziej kolorowe. Już go sobie odkładam, a pokażę Wam swojego patyczaka. Przepraszam, nie patyczaka, tylko paproć. Takich rozmiarów mamy dla Was łosierogi. Jak wspomniałem, jest to paprotka oczywiście w amplu, która wytwarza sobie liście właściwe i z tych liści, które z czasem będą brązowiały i robiły się zdrewniałe, wyrastają właśnie nasze liście paproci. Wszystkie liście paproci mają kutner, czyli taki szary meszek i tego meszku nie wolno niczym zmywać, nie wolno używać roztworu z olejkiem nim do czyszczenia tych paproci, e, ponieważ one przez ten meszek zdobywają wilgoć, pożywienie dla siebie, czyli nie wolno usuwać tego meszku, bo tym samym uszkodzimy roślinę. Są w fajnych, gęstych sadzonkach. Dlaczego łosierogi? Tutaj widać to najbardziej właśnie po tych liściach, wyglądają jak rogi łosia. Jest to paproć australijska. Jak wszystkie paprocie, tak i ta paproć lubi dość dużo wilgoci. Jest to paproć epifityczna, to oznacza, że rośnie ona w naturze przyczepiona do drzewa, czyli tak naprawdę nie rośnie w glebie. Można też ją tak uprawiać, ale jeżeli byście chcieli ją uprawiać w glebie, co jest jak najbardziej wskazane, tutaj zmieniamy sobie glebę do kaktusów i sukulentów z dodatkiem kory piniowej. Podlewamy ją dość często, raz w tygodniu, nawet częściej, jeżeli jest dość gorąco. No i wszystkie paprocie, tak samo i tak paproć jest korzystna dla naszych zwierzątek, czyli przyjazna dla małych łobuziaków.
Oczyszcza powietrze z pleśni, oczyszcza powietrze z wszystkich formaldehydów, benzenów, ale także jonizuje te powietrze. Co to oznacza? To oznacza, że te paprocie, jak i wszystkie inne, które są u nas dostępne, w kategorii paprocie oczywiście, są wskazane również dla alergików, ponieważ usuwają alergeny z powietrza. Także zapraszam Was wszystkich do buszowania w naszej kategorii nowości, bo w tej kategorii nowości znajdziecie wszystkie te rośliny, które przed chwilą Wam pokazałem, ale także zapraszam do zapoznania się z informacją na temat właśnie mierników gleby. Jeżeli ktoś nie chce, aby przelać bądź przesuszyć swoją roślinę, to taki miernik gleby jest jak najbardziej wskazany, tym bardziej, że jest on wielokrotnego użytku. No, a ja teraz udaję się na dalszą część weekendu. Wszystkim również życzę miłego, fajnego weekendu. No i do zobaczenia tym razem w piątek o piętnastej. Następna dostawa się szykuje.